Tu nie za mocno, bo on za szeroko pojechał.
Mhm, właśnie nim się zasugerowałam niestety.
On przystanek wjedzie po prostu. Puśćmy go, niech jedzie.
W lewo. Jak tu się w lewo jedzie? Aha.
No.
Bardzo łatwo. Tu nie muszę zwracać uwagi.
Tylko że jako trzeci samochód to się zdarza, że tu się nie zdąży zjechać jeszcze, tym bardziej jak nauka jazdy jest pierwsza, bo jak jeden niech się przydusi lub zgaśnie, to już po nas.
A tam jedzie ten. Podjadę troszeczkę, co?
No, nie podjeżdżaj, bo to jakaś babcia kieruje. Może.
Tu już jadą.
No, no mówiłem, i zagrożenie w ruchu jest. Spojrzeliśmy w prawo, to trzeba spojrzeć. Jedziemy teraz gaz, uciekać z tego skrzyżowania.
Czyli lepiej by było, gdybym tam został.
No niestety, tak tu się zdarza, że aż jako trzeci samochód się czasami.
Tutaj muszę przeprosić.
Jechać, Holender, no nie w tym miejscu, jedziemy. Ja pierdzielę. Przepraszam.
Bo się... Myślałam, że się...
No ale no, jak pani chce w dwójkę przepuszczać samochody, no to się staje na takie miejsce, żeby nie na ich pasie.
Dobrze, już wiem, że powinnam dynamicznie pojechać do przodu albo się po prostu zatrzymać.
I też pani zauważy, że trzeba się trzymać swojego. Jaj. Jedziemy. Ale ty patrzyłeś na niego, ty go widziałeś, czemu nie reagowałeś wcześniej? Żeby on był zaskoczeniem, ale ty cały czas patrzyłeś w niego. No teraz w końcu trafiłeś. Jak trafiła w pas, chce wymusić. No jedziemy, ten już będzie stawał, bo zobacz, oni zwalniają.
Jedzie czy nie?
Niepoprawnie pojechałaś, bo masz linie prowadzące, masz się trzymać tych linii prowadzących, to ty poza tą linią w ogóle prowadziłaś samochód. Zobacz, jak ty skręcasz.
Właśnie nie wiem. Za bardzo, to na, na skos.
No masz wytyczony swój pas i ty go pomijasz i jedziesz z-, za szeroko. Są twoje linie do skrętu w lewo.
Czyli ta, co widzę pierwsze, pomiędzy tą pierwszą a drugą.
Tak, a krawężnikiem. A krawężnikiem, tu, przy samej wysepce.
Czyli tu. A, to.
No to są, zobacz, twoje linie.
A no to teraz okej.
No właśnie. Justyna.
No, to mi zasłoniła tą panią.
No to kiwaj trochę głową na lewo, na prawo, jak podjeżdżasz, żebyś ty po prostu widziała przez ten słupek.
Mhm.
Że nie czekaj, aż coś ci się ukaże i objawi. Śmiało, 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 śmiało. Tu tylko uważaj, czy coś nie wyleci.
Jedziemy.
No ale mówię przecież.
No właśnie. A dlaczego? Aha, już wiem dlaczego.
I jedziemy, no bo oni mają pierwszeństwo.
Wiem, bo są z prawej.
Czy ja wiem, czy oni są z prawej, jadą z przeciwka, z prawej, to...
No ale jak musimy ich...
No to, no to, no, no powiedzmy.
No jest do zdobycia, tak?
Oczywiście.
Czyli prawy?
No to przy lewej jedziemy, tu przy lewej. Za daleko żeśmy tak wyjechali.
Jezu.
Jedziemy, jedziemy. Zawsze jak mamy zielone światło, to spodziewamy się samochodów jadących prosto. Trzeba na to zwracać uwagę.
Tylko się tak wydaje.
Dwójka, dwójka, trzymaj się swojego pasa. Ale jedź swoim pasem, bo zobacz, masz taki wyznaczony paseczek.
To ten jest mój?
No, tu i twój. Hamuj, bo zobacz, samochody zwalniają, bo się boją, że ty im wjedziesz, bo ty po prostu za szybko podjeżdżasz. O, jedziemy. Trzymaj się swojego pasa lewego.
I teraz tutaj, tak?
Tu, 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 to jest twój pas.
Po tej, tak?
Tak.
Ja myślałem, że po tej.
Stój. Bieg pierwszy przygotuj. I teraz dopiero zobacz, idziemy.
Jedziemy, tak?
No.